O, witam wszystkich serdecznie. Michał Specjalski, Geopolityczny Inwestor. Jest dzisiaj niedziela. Jestem na Cyprze w Pafos. Dokładnie 16 lutego. Jestem na, można powiedzieć, nawet miesiącu inwestycyjnym, bo jestem od 7 lutego do 28 lutego na Cyprze. Pierwszy tydzień w Pafos, czyli zachodnie, południowy zachód Cypru. Cypru właściwego, tak? Czyli tego uznawanego międzynarodowo, czyli Republiki Cypryjskiej, greckiej, można <laughs> powiedzieć, Greków cypryjskich. Następny tydzień jadę na wschód do Protaras, czyli najbliżej Larnaki, można powiedzieć, tak jak kojarzycie z wakacji. I znowu do Pafos, tak? Jestem tu z inwestorami. Reprezentuję deweloperów lokalnych, dużych i mniejszych i promuję inwestycje wybranych deweloperów, apartamenty i wille inwestycyjne, tak? Tak jest, żeby inwestować na flipa tak zwanego, czyli żeby inwestować na wczesnym etapie i robić cesję, odsprzedawać. Dużo osób tutaj wśród prawników nie wie, że można zrobić cesję, także jesteśmy tutaj też <laughs> pewne, są robione flipy, ale na pierwotnym, ale nie tak dużo, więc będziemy tutaj, że tak powiem, to robić. Więc cesje z umów i odsprzedawanie nieruchomości, które mają wzrost w czasie budowy 25-30% nowych tytułów do przyszłego nieruchomości. A także dla osób, które chcą mieć drugi dom, apartament lub willę, wynajmować go przez 10 miesięcy z zyskiem 9, 10, a nawet w niektórych przypadkach 15%. Też takie mam inwestycje wyjątkowe. No i przyjeżdżać sobie właśnie w okresie zimowym, tak jak ja przyjechałem teraz. De facto <laughs> jestem tutaj od listopada, przyjeżdżam, powiedzmy w grudniu byłem w Polsce, a w listopadzie byłem. W styczniu musiałem przyjechać z inwestorami z Wietnamu i teraz jestem znowu z inwestorami z Polski. Flipnacyprze.pl. Jak kogoś interesuje flipnacyprze.pl, to tam wszystko będzie wiedział mniej więcej. Natomiast nie o tym mowa, bo Cypr jest fajnym <laughs> miejscem nie tylko do wypoczynku, ale też dużo się tutaj przedziera interesów i spraw związanych z geopolityką. Geopolityczny inwestor. I chcę troszkę kilka powiedzieć, że była też konferencja w Monachium, więc kilka słów takich moich komentarzy, co się dzieje w ogóle też w Polsce i jak to wszystko, co się tutaj zmienia, prawda? Bo tutaj jest ciekawe, a propos, wiecie, no tutaj niby deweloperka, <laughs> ale jak się rozmawia z prezesem danej firmy deweloperskiej dużej, to okazuje się, że jego brat stryjeczny jest rzecznikiem rządu, a na przykład jego tam przodek był z rodziny Makariosa, czyli prezydenta Cypru, który był jednocześnie głową kościoła tutaj cerkwi. Także powiązania polityczno-religijno-deweloperskie na Cyprze <laughs> bardzo są mocne. Więc dużo się rzeczy Dowiaduję. Od drugiego dewelopera dowiedziałem się to, co wiedziałem w listopadzie, że są prowadzone teraz, a ten deweloper, który powiedziałem, to ma jego <laughs> brat stryjeczny jest po prostu rzecznikiem rządu, <laughs> także to jest first information, first handed, że są prowadzone rozmowy faktycznie z Turecką Republiką Cypru Północnego, tak zwanym Cyprem Północnym, czyli przypominam, państwem nieuznawanym szeroko, ale uznawanym przez Turcję, gdyż jest to puppet state Turcji, chroniących Turków cypryjskich. Przypominam, to nie jest Cypr, to nie jest Turcja, to jest oddzielne państwo. O unifikacji, federalizacji, znowu powrót do federalizacji, czyli stworzenia nowego państwa, całego Cypru jako państwa, z podziałem procentowym w parlamencie. To było przed wojną w 1974 roku, to było 30% dla Turków, 70% dla Greków i tam był wiceprezydent turecki, a grecki był prezydent, tak? Więc jest powrót do tego pomysłu, zobaczymy, co z tego będzie. Są prowadzone rozmowy. Publicznie są różne informacje mówione przez rząd. Wygląda to w ten sposób, że rząd tutaj mówi publicznie co innego, a jeżeli słyszycie jakieś głosy, to są morsy z tyłu. Morsy pływają w morzu. Mogę wam pokazać zresztą, poczekajcie. Tam widzicie? Drą się i, że tak powiem, morsują. Dobra, z powrotem wracam. Okej. Tak, więc jest temat unifikacji. To była taki, no, dosyć duża zmiana, prawda? Bo jednak Cypr był takim jakby tutaj taką bombą, znaczy takim zamrożonym konfliktem, prawda? Na morzu tutaj, ale jednocześnie głównym tutaj tematem jest po prostu utrzymywanie baz brytyjskich czy amerykańskich, teraz francuskich i tak dalej. Poza tym lokalizacja Cypru, to co się w strefie Gazy dzieje, no wszystko tutaj się, że tak powiem, się gdzieś tam o Cypr omija, zahacza. Więc jest temat, pierwszy temat to jest temat unifikacji Cypru. Cały czas są prowadzone rozmowy niejawne o unifikacji Cypru, czyli stworzenie jednego państwa. To jest ogromna była zmiana geopolityczna w tym regionie i tak dalej, nie? Prawdopodobnie to doprowadziłoby do tego, że Turcja mogłaby, że Grecja by się zgodziła na Turcję w Unii Europejskiej, tak? W jakiś sposób, może. Bo to jest kość niezgody, prawda? Że Cypr jest, że część, Grecy uważają i Grecy Cypryjscy uważają, że Cypr jest okupowany, tak? Część północna. No nie jest do końca prawda, dlatego, bo to było tak, że faszyści, po prostu tak zwani faszyści greccy w 74, w latach 70. przejęli, junta przejęła władzę w Grecji, potem przejęła to junta tutaj antybrytyjska, antyanglosaska junta cypryjska. Mordowali tutaj Brytyjczyków, okupantów.
Władzę i chodziło po prostu o utrzymanie baz. I tam się w ogóle Turcja tutaj wkroczyła z wojskami za zgodą Grecji, za zgodą Stanów Zjednoczonych i Anglii. Chodziło o bazy wojskowe. Także Anglosasi są brutalami i to, co na przykład właśnie przychodząc właśnie do tego, że Anglosasi jedno robią, a drugie mówią, tak? Mają bardzo piękne frazesy o wartościach, często do Europy mówią o wartościach, tak? Wspólnych wartościach, transatlantyckich i tak dalej. I właśnie przejdę za chwilę do konferencji Monachium wiceprezydenta Vance'a i udziału, że tak powiem, różnych środowisk prawicowych w koniu trojańskim Ameryki, można powiedzieć, cytując de Gaulle'a, czyli tak zwanych patriotów dla Europy w sojuszu prosyjonistycznym i proamerykańskim. Czyli mówią co jedno, wartości, a robią drugie, czyli interesy, tak? Czyli to, co mówił na przykład Trump ostatnio, że Europa musi bilans z Stanami Zjednoczonymi wyrównać, że mamy ich gaz brać oczywiście, że mamy brać ich, że mamy w ogóle, że VAT traktują jako taryfę, jako jakąś ukrytą taryfę VAT, czyli VAT, europejski VAT, tak, różne stawki VAT-u są taryfą. No wiadomo, że jeżeli wewnątrz Europejskiego Obszaru Gospodarczego, tak, macie jakieś dostarczenie usług, no to macie 0% VAT-u, więc myślę, że to do tego się odnosi Trump, bo <laughs> mówi, że VAT ogólnie, tak, gdzieś w ponad 130 krajach, nie pamiętam ilu VAT jest, no to akurat do Europy jest jakaś taka zagrywka jego, tak. No Trump się rozpycha, tak jak widzicie na początku, tak. Grenlandia, Kanał Panamski, wasalizowanie Meksyku, zwasalizowanie Kanady, Europa, taryfy odwetowe, tak, na aluminium czy coś. Także no Trump się rozpycha, a jednocześnie przychodzi Vance i mówi o wartościach, że w Europie faktycznie ma rację oczywiście, w pandemii i tak dalej, to Stany Zjednoczone głównie też to pchały, to był cały ten globalizm, globaliści generalnie, a nie Europa, tylko globaliści, czyli cenzura internetu, cenzura komunikacji, tak, ta propaganda, misinformacja, dezinformacja, prawda, jeżeli się nie zgadza z polityką rządu, kwestia, no właśnie tych podważania jakichś tam wyborów, natomiast no, w Rumunii to jest oddzielna sprawa jakby wewnętrzna kraju, tak, więc to jest ingerencja w ogóle nie tylko w Europę, ale w państwa suwerenne, powiedzmy tak, powiedzmy półsuwerenne. Więc to chciałem powiedzieć, że Stany Zjednoczone mówią jedno, a robią drugie, tak, twarde interesy. I tutaj Cypr jest pokazane właśnie, że to są twarde interesy, tak, że nawet zgodzili się na okupację i wojska tureckie, żeby weszły za zgodą Turcji utrzymania baz brytyjskich. Chodzi o kontrolę szlaków morskich, o talasokrację, upadek talasokracji, czyli imperium kontrolującym szlaki morskie, tak? To jest Stany Zjednoczone po Wielkiej Brytanii. Więc o to chodzi, się rozchodzi.
Więc tak, no Vance bardzo ciekawy, ideologicznie całkowicie się zgadzam z tym przemówieniem, natomiast za tym idzie po prostu de facto inna polityka handlowa i geopolityka wobec Europy, tak? Ma być deal rusko-ukraiński narzucony, tak? Jeżeli Ukraińcy nie zgodzą, to czy nie zgodzą się, tak? Mają jeszcze zapłacić ile tam, 500 miliardów dolarów za zasobach, pół procent, połowę zasobów ziem rzadkich Ukrainy. Zresztą to jest podobno temat, który wyszedł samego Zełenskiego, tak? Zełenski jeszcze z tam wcześniejszej chyba administracji Bidena sugerował, żeby Stany Zjednoczone jakoś tam weszły w kontrolę częściową przynajmniej złóż ukraińskich i wtedy mogły stacjonować po prostu wojska amerykańskie, tak? Więc to nie jest do końca tak, jak się mówi, że to jest tylko Ameryka, że Trump chce po prostu wymusić jakieś tam zasoby, <laughs> prawda? Zrobił niewolnik, może odejść, ma oddać, po prostu spłacić długi swoje ogromne, prawda, które są niespłacalne przez dostarczenie broni przez Ukraińców, przez upadlinę, czyli neobanderowców. A właśnie dotyczy to też tego, że to sam Zełenski zaproponował, tak? No ale to są no właśnie takie tematy. No i Vance bardzo ideologicznie dobrze wszystko mówił, ale musimy sobie odpowiedzieć na jedno proste pytanie, tak? Jako prawaki, jako nacjonaliści czy generalnie prawicowcy, europejscy i polscy. Polska leży, że tak powiem, tam gdzie leży, tak? W Europie Środkowo-Wschodniej, na nizinie wschodnioeuropejskiej, gdzie idą wojska wschód-zachód. No i wiadomo, że ta neokonserwatywna, agenturalna prawica w Polsce, PiS, a nawet teraz Konfederacja, neokonfederacja, one mają pogląd taki, że to Ameryka ma być tym takim lewarem, prawda, wobec zagrożenia rosyjsko-niemieckiego, tak? No to jest to wynika oczywiście jeszcze z w ogóle nieprawicowej geopolityki Giedroycia, Mierzewskiego, tak, że jakieś buferowe strefy, tak. Dyskusja dłuższa, zostawiam ją tylko na razie tutaj, że to jest taka koncepcja, tak, że Stany Zjednoczone mają tutaj wkroczyć. No i tylko pytanie jest takie, tak, czy to jest zgodne z interesami Polski, tak, z interesami gospodarczymi Polski, polskich przedsiębiorstw. Czy eurozjatyckie sieci transportu są bardziej w interesie Polski, czy bardziej właśnie, żeby kontrolowały to, żeby Stany Zjednoczone flotą US Army kontrolowały sieci handlowe, tak. Gdzie my w tym globalnym przepływach, jak mówiąc panem Bartosiakiem, przepływach kapitału i dóbr, gdzie my zyskujemy, tak? Trzeba na to odpowiedzieć pytanie, tak? Gdzie Polska zyskuje? Czy Polska swoje bezpieczeństwo ma kształtować przez właśnie imperium, które zależy na tym, żeby wywołać konflikty zastępcze konflikty w Europie i w innych regionach świata, żeby osłabić te mocarstwa, które dopiero się wznoszą, tak? Czy my chcemy mieć wojny zastępcze na Ukrainie? Czy to nas służy nam ta wojna, czy nie służy, tak? Odpowiedzmy sobie na to pytanie. Czy jesteśmy zainteresowani tym, żeby mieć wojnę zastępczą z Białorusią, polsko-białoruską, tak? Konflikt białoruski. Bo taki konflikt do czego by służył Stanom Zjednoczonym? Tak zwanemu Izraelowi, czyli po prostu przejętym środowiskom neokonserwatywnym, czy liberalnych interwencjonistów generalnie, Rzymian tak zwanych, polityką zagraniczną Stanów Zjednoczonych. Służyłby temu, żeby osłabić po prostu te globalne drogi handlowe, tak? No właśnie, więc odpowiem sobie na to pytanie. I teraz tak, jak ja widzę Konfederację, przedstawicielów, część Konfederacji, tak, czyli Ruchu Narodowego, Krzysztofa Bosaka, kiedyś tam nawet znajomego, który po prostu no, bierze udział w Patriotach dla Europy, środowiska no, prawicowych, tak powiedzmy środowisk, tak, ale de facto no, jawnie syjonistycznych, które nawet jeszcze przyjmują Likud, syjonistów do zrzeszenia, prawda, z tą grupą, jako takie towarzyszące, jakby takie środowisko. Likud, przypominam, był razem w grupie z PiS-em, w grupie konserwatystów i reformatorów. I teraz Konfederacja, Ruch Narodowy konkretnie, Ruch Narodowy łączy się z syjonistami, z ludobójcami, tak, to co robią w Gazie, no to jest to skandaliczne, prawda, pod względem etycznym, moralnym. Oczywiście Ruch Narodowy ma taką tradycję współpracy z syjonistami. Przypominam, że w latach 30. W Warszawie to ruch nacjonaliści polscy ochraniali przed nawet lewicą żydowską, buntem środowiska właśnie prawicowe, syjonistyczne, syjonistycznej prawicy żydowskiej na marszach, tak swoją drogą, tak? Ja pamiętam, nawet sam też byłem na takim spotkaniu, nawet w latach 90., tak? Gdzie koledzy, znajomi, nie wiem, osoby, które znałem z Ruchu Narodowego, no zaprosiły mnie też na wydarzenie, na przykład na taką imprezę znanego Żyda, syjonisty warszawskiego, gdzie byli jednocześnie na jednej imprezie syjoniści i nacjonaliści. No bo generalnie nacjonaliści byli zainteresowani tym, żeby Żydzi wyjechali z Polski, tak? Albo na Madagaskar, albo na przykład do, nie wiem, do Afryki, no a potem na Palestynę, tak? Więc generalnie to nie jest coś nienaturalnego, że nacjonaliści współpracują z syjonistami, natomiast no, generalnie jest to moim zdaniem no, wobec tego, co się dzieje w Gazie, wobec tego ludobójstwa, nieproporcjonalnych działań odwetowych, bo Izrael miał prawo odwetu oczywiście, tam jajko czy kura jest oczywiście pytanie, kto pierwszy atakował. Hamas 7 października nie zaatakował pierwszy oczywiście, tylko bo to był jakiś taki łańcuch przemocy. Ale oczywiście miał prawo odwetowe, miał prawo do odwetu jak najbardziej, ale oczywiście nieproporcjonalne i to jest to instrumentalnie wykorzystywane do tego, żeby po prostu wypchnąć siłą Palestyńczyków z tego regionu, zasiedlić, stworzyć może Rivierę, jak Trump chciał, prawda, no ale tam się podobno rabini jacyś tam <laughs> w Izraelu buntują, no ale to co mają rabini do syjonistów? Nic, prawda, to są syjoniści, to są, przypominam, są czasami religijni, ale de facto świeccy Żydzi, tak, nacjonaliści po prostu żydowscy, tak, no nieważne.
I tak, Żydzi. <laughs> Żydzi, temat, który lubimy. Na Cyprze żydostwo, że tak powiem, jest bardzo silne, bardzo silne. Nie tylko jako główna grupa teraz inwestorska, zarówno na południu, jak i na północy. Jest afera, była afera w tamtym roku, w lipcu, że duży fundusz żydowski przejmował duże ilości nieruchomości, tak, na Cyprze Północnym, bo ze względu na ceny i tak dalej, inwestycyjne stricte. <laughs> Żydzi po prostu nie mają, no, oni się po prostu nie ceregielą, tak, interes to jest geszeft, jest ważny, więc czy to jest tam Turcy, turecka okupowanie wcześniej, nieważne. I rząd cypryjski, tego Cypru, który my uznajemy jako Polska, czyli greckiego, wprowadził sankcje karne wobec nie tylko agentów, ale klientów. I ci klienci mają sprawy karne. Podobno 10 tysięcy spraw karnych. To nie wiem, czy wiecie, bo to ktoś tam reklamuje Cypr Północny na X, jakieś różni tam influencerzy. Natomiast Cypr Północny, po prostu jeżeli będziecie inwestować w Cypr Północny, może mieć sprawę karną. Jest europejski nakaz dochodzeniowy, europejski nakaz aresztowania. I będą mogli was ścigać. I prawnicy, ja znam tych prawników, poznałem też prawników, oni po prostu, i prokuratura ściga po prostu, ściga po całej Europie tych osoby, które nabywają nieruchomości na Cyprze Północnym. Gdyż Grecy mają jego roszczenia, to jest ich, traktują jako terytorium okupowane, to jest państwo nieuznawane, więc będziecie mieć sprawę karną. Albo wam się uda, albo wam się uda. Także ryzyko jest wasze. Więc Żydzi tutaj inwestują z jednej strony, z drugiej strony bardzo też wpływają. Jak była Gaza tutaj, no to było zakłócenie na przykład komunikacji przez no, środki wojny teleinformatycznej, czy można powiedzieć, tak jak to nazwać, Izraela, który zakłócał komunikację, jak pacyfikował Gazę, nie? Więc tu też ma taki wpływ, no. Także no Cypr. Cypr, bardzo ciekawa, spokojna wyspa, wyspa Afrodyty. Natomiast <laughs> różne tematy związane z tym, co się dzieje, presją Stanów Zjednoczonych na Europę, tak? Presją na różne środowiska polityczne, żeby były koniem trojańskim, mówiąc de Gaulle'em, nie de Gaulle'em, tylko Chiraciem, przepraszam, Chiraciem Ameryki, prawda, w Europie. Interesów różnych, tak? Przypominam, że jeżeli Żydzi z Izraela by wyczyścili Palestynę, to jest niemożliwe, tak? Państwa arabskie się sprzeciwiają i tak dalej. To nie tylko chodzi o tam zajęcie tego terenu, ale także budowanie gazociągu do Europy, tak? Alternatywnego wobec Iranu i tak dalej, nie? Rosji. Ale Żydzi robią interesy i z Rosją, i z Europą, ze wszystkimi po prostu, tak? Więc trzeba sobie wiedzieć, że polityka wartości Ameryki to jest po prostu blef, to jest marketing, to jest sprzedaż. Trzeba to wziąć pod wielki nawias i nie podniecać się w internecie polskim po prostu, tak to właśnie to chodzi, że wow, ale Vance powiedział, ale też środowisk prawicowych u nas, takich wolnościowych, które lubię, tak, liberalno-konserwatywnych powiedzmy. Nie podniecajcie się tym, dlatego, bo po prostu to jest marketing. Wam chcą sprzedać po prostu ich produkty, macie być ich koniem trojańskim w Europie, a interes Polski nacjonalistyczny jest w Europie. Ja jestem nacjonalistą, neonacjonalistą, antyglobalistycznym, paneuropejskim, tak? I trzeba rozdzielić interes Polski w Europie, nie w Unii Europejskiej Federalistycznej, tylko w Europie narodów, współpracujących ze sobą państw i sił państw narodowych wobec zewnętrznych graczy, czyli Federacji Rosyjskiej, Ukrainy, Izraela, Chin, Stanów Zjednoczonych. I tym jakby zakończę, żebyście sobie przemyśleli, gdzie jest nasz interes, gdzie jest twój interes, mój interes jako Polaka, interes Polski, gospodarczy i wojskowy, wobec tego, co się dzieje, tak? Więc warto sobie przemyśleć, gdzie jest nasz interes. I zapraszam na Cypr, tak? Jestem do końca lutego, także zapraszam na inwestycje. Warto mieć drugi dom, bo jesteśmy w strefie zgniotu, jesteśmy w Bantustanie, gdzie politycy kompradorscy mogą nas wysłać w każdej chwili na wojnę zastępczą, także warto mieć opcję B, żeby wasza rodzina była bezpieczna, także przyjeżdżajcie, oglądajcie, mamy super inwestycje z geopolitycznym inwestorem tylko, Michał Specjalski, inna inwestycja, żebyście mieli zabezpieczoną swoją życie i przyszłość. Także pozdrawiam serdecznie z Cypru, na razie, do usłyszenia, cześć.